Że będzie to udany piłkarski wieczór. Witają Państwa Dariusz Szpakowski.
I Włodzimierz Szaranowicz. Zapraszamy na dzisiejszy mecz grupowy.
No zobaczmy, czy sobie poradzi. Świetna współpraca. Czy to wykorzysta? Uderzenie, świetna obrona. Sędzia sygnalizuje rzut rożny. Łukasz Garguła. Paweł Brożek. Dudka. Szansa dla Wisły. No, teraz mamy ślizg. Hunt. No, może centrować w pole karne. Paweł Brożek! Bramka dla Wisły Kraków, brawo! Spójrzmy w powtórce, jak pięknie skończył głową tę akcję.
W powietrzu jest za mocny dla rywali. Znakomita główka. Precyzyjnie trafił tam, gdzie chciał.
Big welcome to all members of KUMB at News Up Mother Brown.
Bramkarz był bez szans.
Ma do kogo zagrać. Chwila niepewności, czy ten faul zakończy się tylko rzutem wolnym? No, prawie, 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 ale nie opanował piłki. Semir Stilić. Uderzenie w stronę bramki. Gol, bramka dla Wisły!
Ależ jest skuteczny. To jego drugie trafienie.
Takie strzały są nie do obrony. Tuż pod poprzeczkę.
Bardzo dobry odbiór. Pytanie, sędzia przerywa grę. Był faul. Jak zareaguje? Alan Uryga. Dudka. Paweł Brożek. Wymiana podań między dwójką graczy. Rafał Boguski. Czy utrzyma się przy piłce? Nie upadł, chociaż... Mamy interwencję arbitra. Zobaczymy, czy sięgnie po kartkę. Paweł Brożek. Alan Uryga. Bramkarz wyszedł z bramki i zażegnał niebezpieczeństwo.
Brawa za tę interwencję.
Słusznie sędzia odgwizdał spalonego. Dudka. Alan Uryga. Piłka poza boiskiem odbita od jednego z graczy. No, piłka opuściła boisko, będziemy mieli rzut rożny. Strzela! Szykuje się do dośrodkowania. Odbił piłkę. Będziemy mieli teraz rzut rożny. No, znakomicie teraz interweniuje. Nie stracili bramki po tym stałym fragmencie gry po akcji z rzutu rożnego.
There will be an extra 5 minutes of added time.
Gwizdek arbitra dyktuje jedenastkę. Głupi, niepotrzebny faul, na tej powtórce widać to wyraźnie.
Zamiast piłkę kopnął w nogi przeciwnika. Sędzia nie mógł tego nie odgwizdać. Uwaga, broni!
Brawo! Znakomicie! Piłka poza linią końcową i mamy rzut rożny dla Wisły. 2-0 po pierwszych 45 minutach.
Please remind you that racism will not be tolerated. Owners will be removed from the stadium and may face prosecution.
Przed nami druga połowa. Przypominam, Wisła prowadzi. Paweł Brożek. Hunt. Dudka. Niestety stracił piłkę. Arbiter pozwala grać dalej.
Bardzo dobra decyzja, zgodna z duchem gry.
Rafał Boguski. Ależ niesamowity atak obrońcy. Prowadzą piłkę do gry wrzutem z autu.
Substitution taking place. Going on now is number 28.
Zaraz będzie zmiana. Strata na skrzydle, przeciwnik przy piłce. Dobre przejęcie dośrodkowania. Spójrzmy, dośrodkowanie. Mamy bramkę, proszę państwa! Dudka. Hunt.
Zdecydował się na strzał. Słuszna decyzja arbitra. Rzut wolny. I będziemy mieli rzut wolny dla Wisły.
Play has stopped for a substitution.
Czas ucieka nieubłaganie.
Going on is number 23.
Druga połowa. Słuszna decyzja trenera. Wprowadza jednego nowego gracza. Może on Dobra okazja. Wspaniała interwencja. Sędzia pokazuje, że będzie rzut rożny dla Wisły. Zagrał piłkę głową. Świetna obrona. Grę wznowią rywale. Sędzia odgwizdał spalonego. Barry. No, może być groźnie. No, nie nazwałbym tego zwycięskim pojedynkiem. Ścilić. Ścilić. Dobrze, wbiega na wolne pole. Gwizdek i mamy rzut wolny.
Substitution. Going on the field is number 3.
Alan Uryga. Chyba remis jest poza zasięgiem rywali Wisły Kraków. Głowacki. Burliga. Naciskany przez obrońcę, wychodzi z piłką za linię.
Dudka. Garguła. Sadlok. Szkoda, mieli okazję do zdobycia bramki, ale ją zmarnowali.
The fourth official has indicated at least 3 minutes of added time.
No i w samej końcówce mamy rzut wolny. Mają jeszcze okazję. Popatrzmy na statystyki i na liczbę fauli obu drużyn.
Is number 14.
Podwójna zmiana, rezerwowi wchodzą do gry. Ryzykownie, ale pewnie. Niewiele zabrakło do remisu. Mecz kończy się wynikiem 2-1.
Ladies and gentlemen, the members are going to please. They've asked us to say the